Tutaj Ania Sośnierz, online fitness coach. Jest to podcast Fitness dla zapracowanych kobiet, czyli numer 1 podcast dla kobiet, które chcą zrzucić tkankę tłuszczową, być silniejsze i mieć większą pewność siebie, więc zapraszam. To tutaj, to jest dobre miejsce. Dzisiaj będę mówić o tym, jak wprowadzić trening z ciężarami do Twojego życia, od czego zacząć, więc warto jest sobie wziąć kawusię i w razie pytań osoby, które są na żywo, to warto jest je od razu zadawać. I moje drogie, na samym początku dwa ogłoszenia. Pierwsze to jest takie, że jedna z osób, która jest najbardziej aktywnych na moich mediach społecznościowych pod podcastami, czyli teraz od razu piszemy hashtag jestem tu, udostępniamy dalej tą transmisję, to dla osób, które są najbardziej aktywne, to ja, moje drogie, przygotowuję od razu dla Was, będzie jedna z osób dostanie za darmo dostęp do dwumiesięcznego programu Transformacji Sylwetki, czyli do Akademii Fit Bogini, a z kolejną edycją startujemy 3 stycznia 2022 roku, moje drogie. Więc zapraszam, to jest pierwsza z rzeczy. Druga z rzeczy to jest to, że oprócz tego, że jestem tutaj 5 razy w tygodniu z Wami, a robimy podcasty od poniedziałku do piątku o 11 na żywo Facebook, TikTok, Instagram, to, moje drogie, jest projekt, który nazywa się Robię To. I w projekcie Robię To chodzimy na spacery codziennie 45 minut, no minimalnie 5 razy w tygodniu. Zaznaczamy w poście czy w relacji na Facebooku, Instagramie mnie, czyli anna.sośnierz i hashtag robię to. Bardzo do tego zapraszam. Zróbmy jeszcze coś dobrego i nie dajmy się tej pogodzie. Dobra. I przejdziemy teraz do tematu, jak wprowadzić trening z ciężarami do swojego życia. I moje drogie, dajcie mi znać, czy czujecie się tak, że kurde, no to bieganie to nie za bardzo jest dla ciebie, nie? Czy właśnie paradoksalnie uwielbiasz na przykład robić jogę i wydaje ci się, że trening z ciężarami to jest właściwie tylko dla facetów, nie? Że to jest takie w ogóle niekobiece, nie? Czemu ta Ania w ogóle chce ode mnie i tak namawia na te treningi siłowe? Czy też obawiasz się właśnie tego, czy to, że podniesiesz tego 6-kilogramowego ketla, czy to nie będzie dla ciebie za dużo, czy nie będą cię od tego boleć stawy, czy nie będzie cię bardziej bolał kręgosłup, czy kolana od tego. Dajcie mi znać w komentarzu, czy wydaje ci się po prostu, że to jest tak mało kobiece ten trening siłowy. Dajcie mi znać, a ja chętnie poczytam. Dobra. I od razu Wam powiem, że szybciutko Wam przytoczę tylko historię, dlaczego ja kocham dźwigać ciężary. Ja byłam strasznie zakompleksioną dziewczyną, która się mega wstydziła swojego ciała, swojego wyglądu i tego, kim jestem.
No w dużej mierze ma tutaj też... <laughs> Cześć kochanie. I pierwszy raz, jakby żeby się nie rozchodzić tak bardzo, bo już dużo Wam o tym opowiadam, w każdym razie pierwszy raz ja poczułam się dobrze w moim ciele właśnie gdy poszłam na WF-ie na siłownię. To było w liceum i moja ukochana pani Wiesia, czyli moja wychowawczyni i też nauczycielka WF-u, po prostu przymusiła mnie do tego, bo nie chodziłam na basen, nie znosiłam tego, dalej nie lubię, ale przymusiła mnie do tego, żeby iść, żeby dostać zaliczenie, wiecie, przedmiotu na koniec roku, nie? No i co? Poszłam na tą siłownię. Cześć Justysia. Cześć skarbie. Dobra. Więc przymusiła mnie bardzo <laughs> mocno do tego, no bo wiecie, mogłam nie zdać, nie? Tego przedmiotu, a jak to WF-u nie zdać, nie? Słabo. W każdym razie zrobiłam ten pierwszy trening. Była to taka mała siłownia, taki dodatek do hali sportowej, gdzie po prostu zrobiłam wyciskanie na klatkę piersiową, trochę przysiadów, nawet tam nie było suwnicy bodajże. W każdym razie zrobiłam pierwszy raz trening siłowy, tam z kilkoma moimi znajomymi z klasy. I ja się pierwszy raz poczułam w moim ciele dobrze, ja poczułam tą moc, ja poczułam, że moje mięśnie pracują, że są ukrwione. I ja po prostu po pierwszym razie poczułam się, że jest fajnie być w moim ciele i że moje ciało może mi też dawać takie... Połączyłam się na nowo z tym moim ciałem. To może być koncepcja, która dla Ciebie jest niezrozumiała, natomiast u osób, które miały tam jakieś duże traumy w dzieciństwie, to często odłączenie od ciała i czucie swojego ciała jest obecne. W każdym razie poczułam się mega fajnie w moim ciele i od tamtej pory kocham ćwiczyć i kocham trening siłowy. Dobra, idziemy dalej. Czyli co możemy zrobić? Bo i wtedy po prostu pokochałam ten trening, nie? I co my możemy zrobić, żeby wprowadzić w swoim życiu do swojego właśnie planu treningowego trening siłowy, czy nawet trening funkcjonalny? To tutaj warto jest zacząć małymi krokami. I tu są dwie ekstremum, jakby dwie strony i żadna z tych stron nie jest lepsza. Każda z nas jest troszkę inna, czyli niektóre z osób to po prostu potrzebują, żeby zacząć ćwiczyć i robić sobie po prostu 3 treningi w tygodniu, nieraz nawet 4. I sukcesywnie przy pomocy takiej fajnej trenerki, na przykład jak ja, wprowadzać sobie i robić te ćwiczenia, jakby uczyć się, mając świadomość tego, że nie robisz nic złego, w sensie, że nie wykonujesz jakoś negatywnie tych powtórzeń i tego ćwiczenia. To jest jedna z tych rzeczy, nie? I mają wtedy odczucie po pierwsze, że fajnie, nie? Jest ta trenerka, to po pierwsze nie odpuszczę sobie, bo wiem, że jestem z nią umówiona, zapłaciłam jej, więc jakby jest kilka takich rzeczy, które ponaglają i dociskają do tego, żeby faktycznie ten trening zrobić. I masz świadomość też tego, że to jest profesjonalne, że wiesz, co masz zrobić i że konkretnie No to sobie krzywdy nie zrobisz, nie? No i powiedzmy takie przez okres tam kilku, to jest 66 dni, gdzie wdrażamy sobie nowy nawyk w naszym ciele, nie? To jest jedna taka opcja i ta opcja jest bardzo fajna, ja uważam, że jest super. Druga z takich opcji to są małe kroczki, czyli małymi kroczkami sobie robimy, sukcesywnie wprowadzamy te ciężary. I jak to zrobić? Można to zrobić właśnie, zacząć od tego, że kupujemy sobie ketla, czyli kettlebell, obciążnik kulowy, taka fajna, okrągła część, już Wam pokażę. Czyli na wideo widać, że to jest 8-kilowy, miedziany, nie, przepraszam, żeliwny, bardzo fajny kettlebell. Czyli takie maleństwo jest bardzo fajną formą i sposobem, w jaki możemy już zacząć ćwiczyć właśnie całościowo nasze ciało, wzmacniać to naszą siłę. I co my możemy zrobić? Czyli możemy na przykład przez pierwszy miesiąc umówić się z sobą, że krok po kroku będziemy robić codziennie 10 swingów z takim ketlem. Czyli to jest takie ćwiczenie, gdzie skłaniamy się do dołu z tym ketlem, prostujemy i unosimy go na wysokość mniej więcej wzroku. 10 takich swingów. Słuchajcie, to nawet nie trwa minutę, nie? Czyli lekko ściągamy sobie łopatki, zginamy lekko nogi do tyłu i chwytamy tego ketla, odwracamy lekko bicepsy do przodu i na wdechu unosimy ten ciężar na wysokość wzroku, skłaniamy się, opuszczamy go i robimy swing, nie? 20 takich ruchów, nie? Rewelacja, dziewczyny, krok po kroku, przyzwyczajamy się, zauważamy, że nawet przecież jak jest, kurde, nie jesteś niewyspana, czy nawet jak masz strasznie zabiegany dzień, no to jesteś w stanie wcisnąć po prostu 10 swingów w ciągu dnia, nie? I tak sobie robimy, nie? Na przykład pierwszy tydzień robimy po 10, w drugim tygodniu robimy po 20, nie? I tak co tydzień dodajemy sobie 10 i po miesiącu my jesteśmy w stanie bez żadnego problemu zrobić dziennie 40 swingów. Zajebiście. Idziemy dalej, nie? Czyli mamy już pierwszy taki fajny początek. Tutaj sobie dalej śmigamy codziennie te 40 swingów i dodajemy na przykład do tego takie ćwiczenie jak przysiad z wyciskaniem żołnierskim. Czyli trzymamy sobie przed sobą ketla, ściągamy łopatki, schodzimy do przysiadu, wstajemy i prostujemy nad głową właśnie ręce. I to też jest niesamowita sprawa. Ja Wam będę w tym tygodniu pokazywać kilka takich podstawowych ćwiczeń właśnie z ciężarem, znaczy z ketlem, które właśnie warto jest sobie pomalutku wdrażać. I popatrzcie, czyli będziemy robić później przez kolejny miesiąc, jeden tydzień, czyli jakby po tym pierwszym miesiącu dodajemy jeszcze to jedno ćwiczenie, czy przysiad z wyciskaniem żołnierskim, 10 powtórzeń, w drugim 20, 30, 40.
Cały czas robiąc jeszcze swing. I zobaczysz sukcesywnie, krok po kroku, po tych 66 dniach, bo tyle potrzebujemy do tego, żeby wdrożyć sobie nowy nawyk, ups, nie nauk, zdrowy nauk, to wtedy to już w ogóle zmienia jakość gry, bo ty czujesz swoje mięśnie, już coraz lepiej integrujesz oddech z ruchem, już widzisz po prostu, jak twoje ciało się zmienia. No, to jest po prostu magia, słuchajcie. Jakbyś miała mnie jakby nieraz jak moje podopieczne też pytają: Ania, czy to jest dobre, czy to jest zdrowe, że ja nie robię sobie na przykład odpoczynku od tego. To jest tak nieduża ilość ruchu, tak nam potrzebna, zwracając uwagę na to, że w większości siedzimy, śpimy i robimy dużo rzeczy po prostu nic się nie ruszając, to jest jak najbardziej fantastyczną formą, która pomoże Ci właśnie w tym, żeby poczuć swoje ciało i żeby być lepiej ukrwioną, odżywioną. Rewelacja, warto jest to robić. Więc reasumując, jeszcze chciałabym tylko powiedzieć Wam, co jest jeszcze takie mega istotne i dlaczego też warto jest właśnie wdrażać ten trening siłowy. I tutaj Was wyślę Cię, moja droga załogo, do tego, żeby wejść sobie na Spotify czy Apple Podcast i wpisać oczywiście fitness dla zapracowanych kobiet. Oczywiście trzeba obserwować, dać jakąś dobrą opinię, wiadomo, nie? Ale oprócz tego, nie, to robimy tak, że przejeżdżasz sobie, sprawdzasz, jakie są korzyści z treningu siłowego. Są odpowiednie odcinki co do tego, więc warto wskakuj, sprawdź sobie później, jak skończymy to, ale takim jednym z kilku takich najważniejszych właśnie korzyści z tego, że będziesz te ćwiczenia wykonywać, to jest to, że będziesz miała silniejsze mięśnie, będziesz miała mniejsze prawdopodobieństwo zachorowania na osteoporozę. U nas u kobiet to jest mega ważne. Później będziesz spalać więcej kalorii spoczynkowo, bo będziesz miała więcej mięśni. Będziesz dużo bardziej dotleniona. No jest tyle po prostu rzeczy fantastycznych. To działa też tak bardziej anti-aging, czyli wolniej się starzejemy, nie? Naprawdę jest tyle fantastycznych rzeczy, które daje nam trening siłowy. I jeżeli mamy popatrzeć, jaki tu jest wkład, nie? No to trzeba kupić tego ketla. Ile on kosztuje? Chyba 6 dych, powiedzmy, nie? Taki jeden kettle kosztuje. Poświęcasz dosłownie w pierwszym tygodniu 10 minut, nie, no 5 minut, nie? Później, sukcesywnie, troszkę więcej jest tego czasu, ale to robisz dla siebie, nie? Budujesz nowy, dobry nawyk, nie? I krok po kroku po prostu przekonujesz się do tego, że dbanie o siebie, dbanie o twoje ciało jest istotne, jest ważne, jest potrzebne. Więc jest mega dużo rzeczy, które da Ci to i to, jak będziesz widzieć siebie w lustrze, będziesz widziała, że Twoje mięśnie są dużo bardziej zarysowane, będziesz miała świadomość tego, że jak Ci będzie spadać ta tkanka tłuszczowa, to będą fajnie zarysowane mięśnie pod spodem. To jest nie do przecenienia, czyli tutaj nie chodzi tylko i wyłącznie o to, żebyś Ty wyglądała fantastycznie i zrobiła sobie super focie na Instagram, nie? Jeżeli chcesz, to jest okej, ale generalnie to nie o to chodzi. Tu chodzi o to, że będziesz po prostu czuła się lepiej w swoim ciele, będziesz bardziej siebie kochała, będziesz zdrowsza, będziesz robiła wreszcie coś dobrego dla swojego ciała i dla siebie. I jeżeli chcesz komuś coś udowodnić, spoko, udowadniaj, ważne, żeby to robić, nie? Ważne, żeby ten cud, czyli <laughs> dzisiaj słyszałam właśnie na jednym z live'ów właśnie, że cud, że jakby jesteśmy cudem do odkrycia, jak mówi moja przyjaciółka, ale trzeba się zabrać do roboty, żeby go odkryć, nie? Czyli trzeba po prostu wypocić trochę tych kalorii po prostu, trzeba trochę się zmęczyć, żeby poczuć się faktycznie lepiej jako tak zwany human animal. I moja droga załogo, więc dajcie znać w komentarzu, może być hashtagiem robieto, jeżeli zamierzasz wprowadzić, jeżeli wprowadzisz ten mega prosty, ale ekstremalnie skuteczny plan. Zapraszam, daj znać, będę wspierać i wspieram codziennie. Więc moja droga załogo, to jest tyle na dzisiaj. Czyli dzisiaj mówiłam o tym, żeby tak reasumować i dać Ci coś, co faktycznie warto zrobić. To jest to, żeby nabyć ketla. Najlepiej żeliwny, bo one są najbardziej wytrzymałe, 6 kg, 8 kg, czy nawet 12, jeżeli wcześniej miałaś do czynienia z treningami różnego rodzaju, czy nawet w Decathlonie warto jest wejść i sobie przetestować, który będzie dla Ciebie odpowiednio ciężki, czyli żeby było to dla Ciebie pewnego rodzaju wysiłkiem, ale nie jakoś strasznie trudnym. Później codziennie robimy swingi, 10 swingów, nie więcej w pierwszym tygodniu, w drugim tygodniu 20 i dodajemy jeszcze swingi już robię, yes! Bardzo dobrze, Kasia. To słuchaj, czyli teraz jeszcze będzie przysiad z wyciskaniem żołnierskim, czyli z wyciskaniem nad głowę, nie? I krok po kroku. I chciałam Kasię pochwalić też, bo pięknie zrzuciła już kilkadziesiąt kilogramów, więc kawał dobrej roboty. To jest właśnie Kasia jest jedną z moich podopiecznych, wymiata po prostu w Akademii Fit Bogini pięknie. No, silna kobieta, powiem Wam. Dobra, więc to tyle na dzisiaj. Pamiętaj o tym, że dla osoby jednej, która będzie najbardziej zaangażowana, która będzie komentować, udostępniać, obserwować moje profile i wspierać pracę, to jedną osobę zaproszę za darmo do programu Akademia Fit Bogini, który 9 kilo. No Kasia, ja wiem, ja pamiętam pierwszy raz, jak rozmawiałyśmy, jaka była ilość, nie? Ja pamiętam, wszystko dobrze. Więc jedną z osób zaproszę za darmo do programu Akademia Fit Bogini. On się zaczyna 3 stycznia, to jest dwumiesięczny program transformacji sylwetki, jaki robię online z moimi podopiecznymi. Będę Was do tego zapraszać. I ostatnia z rzeczy to Jak zawsze sharing is caring, czyli zachęcam, żeby udostępnić, skomentować, najlepiej wysłać osobie, której dobrze życzysz i którą zapraszasz też do tego wyzwania, czyli do tego, żeby razem z Tobą ćwiczyć, czy też chodzić na spacery. To tyle na dzisiaj. Wszystkiego dobrego. Ostatnia rzecz to jeżeli chcesz, żeby Ci pomóc indywidualnie, to wyślij mi wiadomość, najlepiej na Instagramie lub wypełnij ankietę, która znajduje się w bio. To tyle. Wszystkiego dobrego. Cześć.